Cześć, w tym wideo mam dla Ciebie prezent, mianowicie stworzyłem asystenta do social media dla Twojej firmy. Możesz z niego korzystać zupełnie za darmo. W opisie tego filmu masz właśnie link do mojego asystenta, którego stworzyłem, z którego możesz korzystać z poziomu chatgpt. Asystent pomoże Ci zaplanować strategię w social media dla Twojej firmy, pomoże Ci tworzyć content w social media dla Twojej firmy, napisze Ci posty, ułoży Ci skrypty rolek, długich filmów, ale możesz też zacząć na nim zarabiać. Możesz go wykorzystać, tworząc na przykład strategię social media dla innych firm. I w tym wideo pokażę Ci, jak właśnie utworzyć zupełnie za darmo taką ofertę prowadzenia szkoły językowej dla przykładowej firmy, którą możesz właśnie złożyć. A to wszystko za darmo, dosłownie w kilka minut. I zobaczmy, jak ten asystent social media, którego nakarmiłem wiedzą, którego udostępniam Ci zupełnie za darmo w opisie tego filmu, działa. Wystarczy, że klikniesz w link, który jest właśnie w opisie tego filmu i zostaniesz przeniesiony do takiego okna dialogowego. Możesz zacząć z tym asystentem tutaj rozmowę, a możesz po prostu kliknąć tę właśnie chmurkę i mój asystent, którego dla Ciebie stworzyłem, zapyta Ciebie, czym właśnie zajmuje się Twoja firma, jakie masz cele w social media, na jakich platformach działasz i tu wystarczy, że napiszesz, odpowiesz właśnie na te pytania. I ja tu dla przykładu napisałem właśnie, że prowadzę szkołę językową w 20-tysięcznym mieście, która uczy zarówno dorosłych, jak i uczniów, a także dzieci. I tutaj już właśnie mój asystent ułożył mi mini strategię treści dla mojej szkoły językowej. Wstępnie dał mi pomysły podzielone na takie właśnie kategorie, które są edukacyjne, które podkreślają autorytet mojej szkoły, czyli ten społeczny dowód słuszności. Pokazujemy trochę życia tego backstage'u, pokazujemy się właśnie jako człowiek po drugiej stronie, tak, a nie tylko korporacja, firma. Posty, które angażują społeczność, ale też oczywiście posty, treści, filmy, które są sprzedażowo-promocyjne. I tutaj mamy już przykładowy kalendarz postów z podziałem właśnie na dni tygodnia, z podziałem właśnie na typ posta i mamy już konkretne tutaj tytuły. Ale oczywiście ja poprosiłem w dalszym toku konwersacji o pełny 30-dniowy plan treści. I zobacz, dostałem gotowca, tak, tutaj, gdzie mam na 30 dni na każdy dzień tygodnia konkretny temat. I widzimy wskazówki do realizacji. Widzimy, że forma tych postów są to zarówno posty, które możemy stworzyć w Canvie, są to krótkie wideo rolki i dalej właśnie asystent, którego dla Ciebie stworzyłem, pyta mnie, czy ma przygotować właśnie gotowy tekst do tych postów. No i zobaczmy, jak to działa w praktyce. Weźmy na przykład właśnie ten tutaj tytuł, czyli 3 najczęstsze błędy w języku angielskim na maturze i wkleimy właśnie ten tytuł. I napiszemy utwórz.
I zobacz, post jest gotowy do skopiowania. Mamy tutaj właśnie, jest on atrakcyjny wizualnie, mamy emoji, czyli nie jest to pusta ściana tekstu. I tutaj właśnie też ten asystent proponuje, aby utworzyć właśnie grafikę, która będzie pasowała właśnie do tego tytułu posta. I zobacz, mamy tutaj gotowy układ, tak? Gdzie właśnie mój asystent, którego dla Ciebie stworzyłem, daje nam na gotowo, co i w jaki sposób mamy na tej grafice zamieścić. Zobaczmy, jak sobie poradzi natomiast z tworzeniem skryptu, na przykład do rolki. No i weźmy sobie na przykład ten tytuł, w ilu krajach angielski jest językiem urzędowym. Kopiujemy i prosimy, napisz mi dokładny skrypt do rolki na temat. I tu wklejamy właśnie ten temat. I zobacz, mamy skrypt do rolki na 25-35 sekund, która właśnie składa się na początku z hooka, czyli z haczyka, czyli z tej zaczepki, która utrzyma uwagę widza na dalszą właśnie część rolki. I mamy tą treść właściwą, która trwa od 3 do 20 sekund i mamy podsumowanie, gdzie mamy właśnie call to action, tak? Czyli jakieś wezwania do działania. Więc wypróbuj tego asystenta, link do niego masz w opisie tego filmu, a teraz pokażę Ci, jak to też można zmonetyzować, tworząc na podstawie odpowiedzi mojego asystenta oferty, na przykład jeśli zajmujesz się prowadzeniem social media dla małych firm. Taką ofertę możesz oczywiście wygenerować, korzystając z narzędzia Gamma. Każdą z tych tutaj kart, że tak powiem, tej prezentacji możesz w łatwy sposób edytować, możesz wymieniać grafiki, edytować te nagłówki, tak? Ale samo wygenerowanie tego typu oferty zajmuje dosłownie 5 minut. I zobaczmy, jak to zrobić krok po kroku. Wchodzisz na stronę Gamma App, link do tej aplikacji oczywiście znajdziesz w opisie tego filmu i klikamy utwórz nowy AI. Tutaj mamy opcję proszę wkleić tekst, klikam tę opcję i wklejam, już Ci pokazuję, co ja tu wkleiłem. Na początku napisz właśnie to zdanie. Na podstawie poniższej strategii w social media dla szkoły językowej utwórz ofertę prowadzenia social media dla tej firmy. I tutaj to, co jest niżej pod tym właśnie zdaniem, skopiowałem po prostu właśnie sobie stąd, tak? Czyli tutaj mamy właśnie powiedzmy od tego miejsca i to wszystko sobie tutaj kopiuję bez tego dwutygodniowego planu, ponieważ ja skopiowałem od razu właśnie ten 30-dniowy plan publikacji w social media. Niżej zaznaczam podsumowanie długiego tekstu lub dokumentu, a tu wybieramy opcję dokument, tak? Tu zostawiam opcję domyślną i klikam opcję tego przycisku granatowego Tutaj po lewej stronie możemy jeszcze wybrać, ja wybieram bardziej szczegółową właśnie ilość tekstu. Możemy wybrać szablon, to później też można zmienić. Mamy tutaj też, jak widzisz, różne style obrazów. To zostawiam tutaj bez zmian i klikam generować.
I zobacz, tak wygląda wygenerowana dosłownie w kilka minut pełna oferta dla firmy, której chcemy złożyć propozycję prowadzenia dla niej social media. Zobacz, mamy tutaj naprawdę dość szczegółowo to zrobione. Jest to bardzo atrakcyjne wizualnie. Wszystkie treści oczywiście tutaj możemy edytować, nagłówki, teksty, zdjęcia, ale widać, że jest to bardzo zrobione personalnie. Styl grafik również możemy sobie zmieniać. Mamy tutaj backstage, pokażemy życie państwa szkoły, mamy pokazane, że treści, które będziemy tworzyć dla tej szkoły, będą angażowały społeczność, ale także oczywiście powodowały konwersję, czyli sprzedaż i będą promowały tę szkołę. Widzimy też spersonalizowany kalendarz treści, który możemy zamieścić w tej ofercie na 30 dni. Wtedy taka firma, taka szkoła językowa widzi, że faktycznie jest to konkret, że się przyłożyliśmy do tego. I zobacz, mamy też w tej ofercie oczywiście call to action, tak? Gotowi na wspólny sukces. Zbudujmy razem silną markę państwa szkoły w social media. Mamy skontaktuj się z nami, możemy to podlinkować.
Mogę link do tej oferty wysłać takiej firmie, której chcę złożyć taką ofertę prowadzenia dla niej social media. Mogę też kliknąć tutaj te trzy poziome kropki, kliknąć eksport i wyeksportować tę ofertę do pliku PDF i właśnie w pliku PDF wysłać to do tej firmy. Więc tworzenie ofert w tym wypadku jest bardzo szybkie i proste.
Psst, a jeśli chcesz więcej wiedzy o sztucznej inteligencji w Twoim biznesie, w opisie tego filmu znajdziesz link do mojego autorskiego kursu AI dla biznesu. Kurs, który odmienił biznesowe życie kilkuset osobom. Pokażę Ci w tym kursie, jak krok po kroku wdrażać sztuczną inteligencję w Twojej firmie. Link do kursu oczywiście w opisie tego filmu. Zobacz zaraz po tym wideo.
Tak więc, tak jak mówiłem, link do tego asystenta social media dla firm w opisie tego filmu. Kliknij i wykorzystaj. Do następnego wideo, trzymaj się, cześć!